Zapraszam pod nasz kolejny adres i ocenę pokoju i warunków, jakie tam mamy. Znajdujemy się teraz na piętrze willi, która ma dostępne 3 pokoje. Ten pokój jest największy, na 4 osoby. Nie będziemy tam wchodzić, bo oczekuję na gości. Tutaj mamy pokój dwuosobowy z jednym dużym łóżkiem i prywatną łazienką, a to jest miejsce, w którym my się zatrzymujemy. Tak, na samym wejściu oczywiście duża szafa, wyposażona w wieszaki, no wszystko co potrzebne. Po drodze mamy łazienkę. Panie się ucieszą, bo będzie tutaj bardzo dobre światło do malowania. Wyposażona łazieneczka, mydło do rąk już sprawdzone, w płynie mamy też kostkę. Tutaj w tej części będzie jedno, może dwa małe ale. Pierwsze, co można zauważyć, no to troszeczkę rusza nam się deska. Nie ma to jakiegoś dużego błędu, ale zawsze trzeba troszeczkę uważać. I ten koszyczek mały tutaj. Pani nas uprzedziła, że mają problemy z rurami kanalizacyjnymi, są bardzo wąskie i prosi, żeby cały papier nie spuszczać w toalecie, tylko przechowywać go tutaj w tym koszyczku. Natomiast na duży plus będzie to, iż na wyposażeniu mamy żel, szampon, mydełko, oczywiście jest też suszarka, szlafroczki, żeby móc wyjść sobie bezpośrednio spod prysznica, bądź też na dół na basen. Jeżeli chodzi o prysznic, prysznic mamy, proszę bardzo, deszczownicę z normalną słuchaweczką. Co do ciśnienia i wody ciepłej, również już sprawdzone, ciśnienie jest spoko, woda ciepła leci, jest wystarczająco ciepła jak na klimat tutaj panujący. Pod prysznicem też oczywiście jest szampon i żel. To wszystko jest na wyposażeniu, to nie są nasze prywatne rzeczy. I idziemy do salonu. Tutaj jest lodóweczka. W lodóweczce mieliśmy dwie zimne wody. Minusem będzie to, że nie ma tutaj czajnika, żeby zrobić sobie kawę lub herbatę, ale jeżeli zejdziemy na parter, jest tam kuchnia i całodobowo bez ograniczeń możecie sobie zaparzyć kawę, zrobić herbatę, jest też dostępna non-stop woda. Także tutaj, jak widzimy, mamy łóżko dwuosobowe.
Każdy z nas ma swój ręcznik do twarzy, do rąk i duży ręcznik kąpielowy. Oczywiście pokój jest wyposażony również w klimatyzację i w telewizor. Mamy również takie pokrowce na leżaki do opalania się, żeby nie korzystać non-stop z ręczników, które używamy pod prysznicem. Następnie przechodzimy na tarasik. Można tutaj palić. Taras jest z widokiem na basen. I fajnie, bo na tarasie jest również suszarka. Tu jest już jeden z tych pokrowcy na leżaczki. Witam wszystkich, mam na imię Roxana i to ja przygotowuję dla Was nagrania, w których staram się troszeczkę recenzować pokoje, czy też obiekty, w których się zatrzymujemy. Po nagraniu naszego ostatniego pokoju w willi Dar El Kahina mam taki lekki niedosyt, dlatego też to nagranie, w którym chcę Wam troszeczkę dopowiedzieć pewne rzeczy, których nie uwieczniłam na tym filmie. I pierwsza sprawa jest taka, dlaczego nie pokazuję tam reszty tego obiektu, czyli basenu, czy też parteru. Ano dlatego, że ten kanał jest stworzony po to, żeby Wam opowiedzieć dokładnie o miejscu, w którym śpimy, czyli o pokoju, sypialni i łazience. Natomiast cała reszta tego obiektu, w którym się znajdujemy, no, te rzeczy jakby mogą mieć wpływ na nasz pobyt, ale też niekoniecznie muszą. Jeżeli chodzi o ten obiekt. Jest to obiekt, w którym mieszka właścicielka. Strefa przeznaczona dla turystów znajduje się na pierwszym piętrze. Natomiast w strefie salonowej połączonej z kuchnią, która prowadzi na basen, ta strefa sąsiaduje z pokojem, w którym mieszka właścicielka. Także musicie liczyć się z tym, że skoro ona tam mieszka, będzie przebywać z wami praktycznie cały czas, o ile nie wyjdzie gdzieś w swoich prywatnych sprawach. Także towarzyszy ona przy śniadaniu, wieczorami i z nią mieszkają również jej dwa koty. Są to koty, które sobie swobodnie chodzą, więc one przychodzą na jedzenie wtedy, kiedy po prostu mają ochotę. I oczywiste jest to, że one będą w pewien sposób wchodziły w interakcję z gośćmi, czyli z wami. No jeżeli lubicie zwierzęta, to super, my lubimy, wymizialiśmy te kotki, są przyjazne, wszystko fajnie. Natomiast jeśli ktoś się boi bądź nie lubi, to wiedzcie, że one tam są. Kolejną rzeczą, której nie wspomniałam, która nie została nagrana, to są śniadania. My mieliśmy pakiet wykupiony ze śniadaniami. I troszeczkę byłam niemile zaskoczona, ponieważ na Bookingu, jak i na stronie Na stronie facebookowej, czyli na koncie na Facebooku, który posiada ten obiekt, Dar El Kahina, zobaczyć możecie zdjęcia czy też nagrania z tymi śniadaniami w strefie basenowej, ponieważ po jednej i po drugiej stronie basenu są stoły z krzesłami i na tych zdjęciach widać suto zastawione te stoły, kolorowo, jest tam pełno, aż nie ma miejsca, gdzie dostawić tam kolejnego kubeczka czy położyć jakiegoś sztućca. Natomiast a ponieważ my byliśmy tam tylko we dwoje, to te śniadania były takie troszkę ubogie. Trochę rzeczy było wystawione wewnątrz budynku, na wyspie, w kuchni i my tak podchodziliśmy z tymi talerzami, nakładaliśmy sobie tak jak ze szwedzkiego stołu, ale trzeba zaznaczyć, że mieliśmy powiedziane, że gdybyśmy chcieli sobie coś dołożyć, to lodówka oczywiście jest otwarta i możemy z niej wyciągnąć rzeczy, które nam najbardziej smakowały. No ale nie ukrywajmy, że jeżeli jesteś gdzieś gościem u kogoś, tym bardziej ta właścicielka tam stoi czy siedzi obok, no to tak troszeczkę niezręcznie się czujesz, otwierając lodówkę i tam grzebiąc, wyciągając ze środka. Co innego jest, jeżeli masz postawione na stole, no to wtedy bez ograniczeń taką masz swobodę po prostu częstowania się tym wszystkim.
Właścicielka przemiła, super, można się z nią dogadać po angielsku. Jak już wspomniałam, mieliśmy wykupione śniadania. W nasz ostatni dzień, gdzie to śniadanie również nam przysługiwało, musieliśmy bardzo wcześnie opuścić pokój i nie skorzystalibyśmy z tego śniadania. To wyobraźcie sobie, że pani wstała razem z nami bardzo wcześnie, można powiedzieć, że w nocy, uszykowała nam kawkę i dała nam prowiant na podróż na lotnisko. Także mieliśmy wodę, kanapeczki, owoce, soki, no na ogromny plus, także nie byliśmy stratni wcale.
Fajnie rozwiązana jest sprawa wejścia do budynku. Strefa dla gości ma swoje osobne wejście, jest taka jakby klatka schodowa i schody prowadzą na pierwsze piętro i tam na nagraniu, jak zaczynam opowiadać, widać, wtedy jest to piętro, wejście do trzech pokoi. Mamy oczywiście do tego klucze. No, nie każdy chce wracać w takich wczesnych godzinach wieczornych. Niektórzy lubią spędzić czas do późna na mieście, więc jakby nie przeszkadzamy właścicielce, która tam ma ten pokój na parterze, więc jest wszystko fajnie. I teraz takim minusem dla mnie, jako dla kobiety, bo ja jestem przyzwyczajona tutaj do takich widoków <laughs> i takich
sąsiadów, <laughs> chcę wspomnieć o prusakach i karaluchach. Słuchajcie, no jakby wiadomo, że na Dżerbie wszędzie wokół leży pełno śmieci i no gdzieś tam te prusaki czy karaluchy możemy się ich spodziewać. No ale co innego mieć w głowie, że możesz się tego spodziewać, a co innego zobaczyć to faktycznie obok siebie. No i tak pierwszego ranka, jak się obudziłam, poszłam do łazienki, podnoszę klapę sedesową, no i tam w środku pływa prusak, tak, to myślę, mówię, no dobra, no mały prusaczek, tam nic się nie stało, ważne, że nie chodzi mi gdzieś tam koło łóżka, czy nie widziałam go na tym balkoniku. Ale już następna sytuacja zdarzyła się, jak wyszliśmy, wstawaliśmy wcześnie rano na wschody słońca i jeszcze zanim przyszła gosposia i zaczęła ogarniać się całe to nasze otoczenie, no to leżało tam kilka, że tak powiem, martwych, ale to już nie prusaków, tylko karaluchów, kochani. I te koty, które już wspomniałam, mieszkają razem tam z właścicielką i z gośćmi. Najprawdopodobniej w nocy bawiły się tymi karaluchami i je tam uśmierciły, także no, leżały tam takie martwe. Ja pewnego dnia, jak opalałam się na leżaku, również koło leżaka pod ścianą szedł taki żywy <laughs> karaluch, wręcz aż było go słychać, jak on tam chodzi. No i tak jak mówię, zanim zostanie uprzątnięte to wszystko po nocy, schodziliśmy na śniadanie i w tej strefie salonowej na parkiecie koło dywanów też można było zauważyć takie zamęczone prusaki, już mrówki tam zaczęły się za nie zabierać, żeby po prostu to wszystko wyczyścić, czy to do jakichś tam resztek jedzenia. Są tam takie sytuacje, czy wy będziecie się tego bać, czy dzieci, no musimy się tego spodziewać. I jeżeli zostanie to uprzątnięte, niczego nie widać, ani mrówek, ani tych robali, ale możecie to zauważyć. Mam nadzieję, że następne moje nagrania już tak będą pełne składu i ładu, nie będę musiała robić takich dogrywek dla Was. Wiecie, to jest mój drugi film. Trzeba się nauczyć po kolei, co i jak Wam pokazywać, że tą kamerę można włączyć też następnego dnia i dograć dla Was, żeby pokazać. Natomiast pewne sytuacje są takie, gdzie no nie ma się non-stop tej kamery w ręku, czy też telefonu. Coś przemija bardzo szybciutko i trzeba to napisać albo Wam dopowiedzieć. Jeżeli chcecie sobie obejrzeć dokładnie całą resztę obiektu, ja Wam zostawię tutaj w opisie tego filmu jakby link do konta na Facebooku tej willi Dar El Kahina. Tam właścicielka jest bardzo aktywna, stawia zdjęcia, rolki i sobie możecie to obejrzeć. Natomiast to wszystko z mojej strony i zapraszam Was wszystkich serdecznie do zostawienia łapki w górę. Subskrybujcie proszę ten kanał, dodajecie mi motywacji do kolejnych recenzji obiektów.
Mam nadzieję, że nasze grono się powiększy. Także dziękuję wszystkim serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Pa!